Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft gplay i dzisiaj mam dla was kolejną ciekawą modyfikację, która nazywa się Alice Dolls Mod. Modyfikacja dodaje do naszej gry takie ciekawe lalki, jakie za chwilę zobaczycie, e, które będą nam po prostu pomagać w grze. Jeśli film wam się spodoba i chcecie pomóc rozkręcić tego moda, oczywiście nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę. A więc możemy w sumie zaczynać. A więc jak widzicie, przygotowałem sobie tutaj e, crafting wszystkich przedmiotów, jakie dodaje nam ta modyfikacja. I pierwszy z nich e, jest to doll Core. E, no i to jest właśnie taki rdzeń e, tego, e, tych właśnie lalek. No i ten przedmiot w sumie tylko służy nam do craftingu innych przedmiotów i craftujemy go właśnie w ten sposób. I teraz już możemy przechodzić e, do właśnie tych lalek, jakie dodaje nam ta modyfikacja. A więc pierwsza lalka jest to lalka, która prezentuje się w ten sposób. To jest Shanghai Doll. E, no i oczywiście spawnujemy ją klikając prawy przycisk myszy. E, no i teraz może włączę e, noc, ponieważ e, będę chciał teraz zespawnować zombiaka i pokazać wam po prostu, w jaki sposób e, działa ta właśnie e, lalka. Ok, tak więc tutaj zrobię sobie miejsce, zespawnuję sobie e, zombiaka, ale to za chwilę, ponieważ jeszcze chciałbym wam coś pokazać. A więc tak właśnie wygląda ta lalka. E, no moim zdaniem jest dosyć fajnie zrobiona. I po pierwsze, jeśli klikniemy na nią prawym przyciskiem myszy, e, ona otrzymuje taki jakby patrol mod, e, przez co po prostu będzie patrolować pobliski teren, będzie sobie chodzić i tak dalej. E, mamy również inne tryby, na przykład follow mod i teraz w tym momencie ta właśnie lalka będzie za nami chodziła. Jak widzicie na czacie widać cele, e, jakie po prostu znajduje ta lalka. Na przykład ona w tym momencie znalazła gdzieś tutaj squidy i cały czas wyświetla się na ekranie informacja o squidach. Możemy kliknąć jeszcze raz prawy przycisk myszy i wtedy e, ta lalka będzie po prostu na naszej głowie, no i w ten właśnie sposób możemy z nią podróżować po naszym świecie. E, Okej, wezmę sobie jeszcze pochodnie, żebyście tutaj lepiej wszystko widzieli. E, no i może ją gdzieś e, postawimy na przykład tutaj i na przykład tutaj. Ok, teraz e, oczywiście wystarczy kliknąć jeszcze raz prawy przycisk myszy i jest ona teraz na standby mode, e, czyli po prostu będzie stała w miejscu. Ok, my sobie teraz włączymy patrol mode i zespawnujemy zombiaka. <laughs> Akurat zespawnował mi się tutaj taki dziwny zombiak, e, taki jakiś e, villager, villager mały, ale zobaczcie ogólnie, w jaki sposób e, działa ta lalka. Po prostu biega za zombiakami E, no i je zabija. Możemy sobie tutaj zespawnować oczywiście więcej tych lalek i one będą po prostu nam pomagały w walce z wrogimi mobami. Moim zdaniem to jest naprawdę, naprawdę <laughs> ciekawa rzecz. E, no i e, oczywiście możecie ustawić, e, żeby te lalki po prostu za wami szły. I taką ekipą możecie sobie, nie wiem, iść w, praktycznie wszędzie e, i będą oczywiście wam e, te lalki pomagały w walce z wrogimi mobami. Tak więc moim zdaniem naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Dodatkowo, e, akurat ja tutaj się pomyliłem i zamiast, e, zamiast właśnie, e, chciałem właśnie zespawnować w sumie owce i zamiast owcy wziąłem e, jajko spawnujące wilka. Okej, zobaczcie, co się stanie, e, jeśli po prostu zespawnuję owcę i tą, tą właśnie lalkę. E, ogólnie ta lalka również e, będzie tak jakby skubała te właśnie owce. Akurat tutaj pies, e, widzicie, się bardzo wkurzył i tutaj bije tą e, właśnie tego, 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 e, tą właśnie owcę. Okej, ale teraz może się uda, tak więc włączamy tutaj tą lalkę, no i widzicie, ona e, raczej wybiera bardziej te wrogie moby niż owce, ale oczywiście jeśli jest e, w osobności z owcą, no to będzie po prostu ją skubała e, z wełny. E, kolejną, kolejną lalką jest lalka, dzięki której e, możemy po prostu e, wydobywać materiały. A więc tak właśnie ona się prezentuje. Tutaj macie crafting na waszym ekranie. E, no jak widzicie, e, jest duży spam, jeśli mamy już dużo tych lalek, tak więc ja sobie tutaj może e, w tym momencie już e, mogę wyłączyć czat. Czat wyłączamy tutaj. E, gdzieś to się tutaj wyłączało. Okej, tutaj. E, chowamy po prostu czat, no i już wam to nie będzie po prostu przeszkadzać. A więc ogólnie czym się charakteryzuje ta lalka? Ona wygląda w ten sposób i jak już się możecie domyślać, wydobywa materiały, ponieważ trzyma kilof. E, ja sobie teraz może wezmę stone'a i na przykład e, diamond ore. E, ok, i zobaczcie ogólnie, w jaki sposób działa ta e, właśnie lalka. Ona potrafi e, przez ścianę po prostu znaleźć rudę i ją wykopać. E, wystarczy, że włączymy na przykład teraz e, follow mode. E, no idziemy sobie po prostu tutaj i zobaczcie, ta lalka po prostu znalazła diaksa, który był ukryty pomiędzy stone'em, e, no i w tym momencie właśnie go wykopała. Jeśli będziecie trzymali skrzynkę i klikniecie prawym przyciskiem myszy na dowolną lalkę, otworzy wam się jej, jej inwentory. No jak widzicie, właśnie tutaj możemy sobie teraz tego diaksa wziąć do naszego ekwipunku. Tak właśnie działa ta lalka i moim zdaniem jest naprawdę przydatna, jeśli chcie-, chcemy po prostu wydobywać materiały. Okej, dalej mamy lalkę, która będzie również nam pomagała w walce z wrogimi mobami, lecz nieco inaczej, ponieważ e, tutaj możecie się domyślić już, że będzie coś związane z T N T. A więc spawnujemy ją sobie, może lepiej pójdziemy gdzieś tutaj obok.
No i właśnie, właśnie ją możemy sobie zespawnować. W ten sposób wygląda ta lalka i jak widzicie trzyma T N T. Kliknę prawym przyciskiem myszy i jeszcze raz. Dobra, tą sobie weźmiemy. E, dobra, no w sumie tutaj mogę wam to pokazać. Widzicie, te lalki również idą do wrogich mobów. E, no i następnie, jeśli dojdą już do wrogiego moba, eksplodują i po prostu go wysadzają. Tak właśnie e, prezentuje się ta lalka. E, no i oczywiście ona ma również swoje inwentory. Zobaczcie na to. Patrzcie, co się dzieje, pyk. E, no i jak widzicie, ona wylatuje nam z powrotem, możemy ją znowu zespawnować i ona oczywiście wysadzi kolejnego moba. Tak więc moim zdaniem również bardzo fajna rzecz. Dobra, teraz możemy przejść do następnej lalki, tutaj już byliśmy, a jest to Russia Doll. E, ogólnie ta lalka moim zdaniem jest bardzo przydatna, ponieważ e, jak widzicie trzyma w ręku skrzynkę. Ona będzie zbierała po prostu wszystkie e, materiały, do których po prostu się zbliży. E, najlepiej ustawić ją e, po prostu na tryb, żeby za wami chodziła, czyli follow. E, no i za chwilę powinna tutaj do nas gdzieś przyjść się przeteleportować, bo one ogólnie jeśli chodzą za nami, e, to się teleportują. Jakoś zniknęła, tak więc zespawnuję sobie drugą i zobaczcie, klikam po prostu Q i ona wszystkie, wszystkie po prostu, o już się przy, e, przyszła ta, ta pierwsza lalka i wszystkie, aj teraz ją ubrałem na głowę, e, wszystkie po prostu materiały, e, jakie po prostu znajdzie na ziemi, chowa do swojego inwentory. Zauważcie, że tutaj właśnie to inwentory jest większe i te lalki po prostu pomieszczą więcej przedmiotów. Jest to po prostu e, takie, e, takie jakby nasza przenośna skrzynka, coś w tym stylu. Moim zdaniem również bardzo ciekawa rzecz. Ogólnie jeśli chcecie otrzymać z powrotem lalkę, wystarczy, że ją zabijecie, e, najlepiej diamentowym mieczem i właśnie ogólnie jej nie tracicie, tylko wypadnie wam z powrotem. Dobra, możemy przechodzić dalej. Tutaj już byliśmy, tak więc została nam przedostatnia lalka. Jest to Germany Doll, czyli niemiecka lalka. Ogólnie moim zdaniem ona jest również naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. A więc zespawnujemy ją sobie tutaj i włączymy na tryb follow. Zobaczcie, podejdziemy sobie teraz do drzewa, ponieważ jak widzicie, no, ma ona w ręku sikierkę, już się pewnie domyślacie, że, że będzie pomagała nam po prostu zbierać drewno. Jak widzicie, ona się teleportuje na czubek e, właśnie e, drzewa, a następnie po prostu zbiera, e, zbiera drewno, kosi po prostu drewno z tego drzewa. E, możemy oczywiście z powrotem wziąć to drzewo, które nam znajdzie i na przykład z tego zbudować sobie domek. No i tak właśnie działa ta lalka. No i została nam już ostatnia lalka. Ja sobie może teraz włączę e, dzień albo nie, bo już włączyłem czat, tak więc już nie będę się w to bawił. A więc jest to London Doll. I ogólnie czym się ta lalka charakteryzuje? Ona nam pomaga szukać pobliskich spawnerów. Dlatego najlepiej, jakbyście mieli ją ubraną po prostu na głowie i w ten właśnie sposób szli e, po jakichś cave'ach, dungeonach. Zobaczcie, e, na przykład tutaj my sobie teraz podejdziemy, weźmiemy sobie torcha.
Żeby, żebyście lepiej tutaj wszystko widzieli. Okej, no i załóżmy, że e, pod nami jest e, jakiś e, dungeon. Akurat tutaj musicie mieć e, rzeczywiście e, już włączony czat, ponieważ na czacie będzie wam się wyświetlała informacja. E, Okej, tak więc e, powinno zaraz wam się pokazać pierwsza informacja. Chwila, e, tylko odejdziemy sobie tutaj troszkę. Okej, i załóżmy, że chcemy po prostu znaleźć spawner, tak więc e, kopiemy się w dół po prostu. E, no i szukamy oczywiście jakiegoś cave'a. Ogólnie e, ta lalka będzie oczywiście cały czas na naszej głowie. Okej, no jak widzicie, teraz na czacie e, ta lalka wyświetliła nam informację. E, no i tutaj widać, w odle- że macie taką jakby informację. E, no tutaj już widzicie, przestało to widzieć. Ale ogólnie macie taką informację N, e, właśnie N i również e, tam były dwa spawnery. E, był, była taka literka N, czyli macie się kierować bardziej w kierunku nord. E, no i ogólnie była tam jeszcze informacja właśnie, że jest tutaj w pobliżu spawner pig. O, teraz właśnie widzicie i ten e, pig spawner dotyka się z tą literką N, tak więc jest tutaj naprawdę gdzieś blisko. E, no i musicie po prostu się tutaj e, rozkopać gdzieś w koło i powinniście znaleźć ten właśnie spawner pig. E, on tutaj gdzieś jest, bo ja go w sumie sam e, tutaj właśnie zespawnowałem. E, dokładnie w tym miejscu. E, no i tutaj właśnie już powinien gdzieś być. E, już teraz się od niego oddalamy, więc gdzieś tutaj po prostu mi zniknął. E, ale ogólnie naprawdę tutaj on gdzieś się znajduje. I widać, o, i tutaj właśnie macie e, ten pig. I tutaj w odległości niedalekiej również znajduje się spawner szkieletonów. I właśnie po prostu jeśli się złączają e, te dwie nazwy, czyli e, na przykład szkieleton z literką N, oznacza to po prostu, że spawner jest coraz bliżej. Im bliżej e, literka N obok napisu szkieleton, tym bliżej e, spawner szkieletonów znajduje się właśnie obok nas. No i tak właśnie prezentuje się ta lalka, moim zdaniem trochę wam to tak skomplikowanie wytłumaczyłem, nie wiem czy za bardzo czy mnie zrozumieliście, ale ogólnie moim zdaniem mod jest naprawdę ciekawy, serdecznie wam go polecam, jeśli wam się spodobało, możecie kliknąć kciuka w górę i napisać oczywiście komentarz. Żegnam się z wami, dzięki, cześć i na razie.